Znajdujemy się na placu budowy obwodnicy Łańcuta, czyli przebudowy drogi numer 94. Ta inwestycja była oczekiwana od wielu lat. Ponad 40 lat mieszkańcy Łańcuta, powiatu łańcuckiego i wszyscy użytkownicy tej drogi musieli na nią czekać.
Przebudowa drogi krajowej nr 94 przez miasto Łańcut to bardzo ważna inwestycja ze względu na bezpieczeństwo i przejazd wszystkich poruszających się tą drogą przez miasto Łańcut.
I trzeba było wielu zabiegów w Ministerstwie Infrastruktury w Warszawie, żeby doprowadzić do realizacji tego zadania.
Kazimierz Gołojuch, lista PiS, miejsce 8.